Type 59 wersja druga. Jest to chyba trzeci model Type'a w grze, no bo patrząc na przykład na King Dragona, jest to oczywiście też Type, tylko że po prostu w takiej pstrokatej wersji. Wiem, że bardzo rzadko teraz obecnie spotykany, dlatego że ten pojazd wyparł go. Dlaczego? Ano dlatego, że wygląd ma normalnego czołgu. Tamten czołg zdecydowanie oczojebny. Ja również nie przepadam za jego wyglądem, ale w porównaniu do tego Type'a tutaj jest zupełnie co innego. Cześć, witajcie, ja nazywam się hincul i mam dla Was naprawdę długi materiał. Mam nadzieję, że nie pośniecie. A dlaczego długi? Ano dlatego, że pojazd pojawił się w ofercie weekendowej albo chyba tygodniowej, tak, tygodniowej raczej, i jeżeli ktoś się zdecyduje na ten pojazd, a naprawdę cena jest niezła, 4400 golda, oczywiście nie namawiam, ale jeżeli ktoś szuka premek, teraz mamy oczywiście Black Friday i tak dalej, i tak dalej, różnych będzie tych ofert sporo, ale tu naprawdę polecam ten pojazd. Ogólnie na ósmym tierze mam trzy czołgi średnie, naprawdę w takiej top trójce. No nie ma bata na te czołgi, są naprawdę świetne i pod względem zarabiania, i pod względem grywalności, przyjemności i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę te trzy maszyny mogę zdecydowanie polecić każdemu. O jakich czołgach mowa? Pierwszy z nich jest to Lansen C Dragon, ten z tym działem, które zadaje 390 na strzał, nie 320, a 390. Drugim pojazdem jest to oczywiście Type 59 wersja druga, ta, którą tutaj widzicie. I trzeci, chyba najlepszy z tych czołgów, najlepiej mi się nim akurat gra, jest to nic innego, ta maszyna, którą mogliście zdobyć za darmo, TL1 LPC. Tak jest, tym czołgiem najlepiej mi się gra, dlatego że jest niesamowicie uniwersalny, ale o tym porozmawiamy sobie przy wbijaniu trzech odznak biegłości właśnie na TL1 LPC. A dzisiaj porozmawiamy sobie o tym właśnie czołgu, czyli Type'ie drugim, czy <laughs> Type'ie w wersji drugiej, Type'ie 59. Pojawi się w sklepie i dlatego chciałem po prostu zrobić taki dłuższy materiał, żebyście mieli pewne rozeznanie, czy pojazd jest wart grzechu, czy nie, i jak nim się gra i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, bardzo podobna charakterystyka gry jest tym czołgiem jak ruskimi medami, czy to właśnie na 10. poziomie, Obiektem 140 czy T62A czy sławetnym T54 na poziomie 9, ale ten czołg, czyli Type 59 wersja druga, posiada bardzo fajne uszkodzenia. 390 na strzał, tak, 390 na strzał, co czyni z niego naprawdę niesamowitą zarabiaczką, no bo doskonale wiemy, czym zadamy więcej uszkodzeń pojazdem premium, tym więcej zarobimy. Choć jest jeden mankament w porównaniu właśnie do tych pojazdów, które wymieniłem, czyli do radzieckich medów. Nasz przeładunek jest bardzo długi, na to musimy bardzo zwracać uwagę. Kilka, można powiedzieć, takich suchych danych, zanim dalej będziemy mogli rozmawiać na temat tego pojazdu. Słuchajcie, 1300 punktów wytrzymałości, jak na czołg średni, nie aż tak dużo. Oczywiście tutaj mam na myśli poziom 8, nie aż tak dużo. Mogłoby być ciut więcej, ale niestety jest tyle, a nie więcej. Teraz pancerz kadłuba. Z przodu mamy 100 mm, boki mamy 80, z tyłu 45. Jeśli chodzi o pancerz wieży, tutaj jest zdecydowanie lepiej. 200 mm z przodu, boki 130 i z tyłu 60. Jak na ósmy tier, wartości naprawdę niezłe. I teraz penetracja. Penetracja na pocisku podstawowym. Tutaj zobaczcie, mamy APCR-y na podstawie i mamy 200 mm penetracji na APCR-ach. Jeśli będziemy w takiej sytuacji, że będziemy musieli użyć tych pocisków a la premium, czyli hitów, tutaj mamy penetrację 250. Uszkodzenia standardowe to jest 390 na strzał, tak więc bardzo fajnie. No ktoś teraz powie, no dobra, działo dość spore, bo 105 mm, pewnie czas skupiania jakieś 2,5, 2,7, a guzik prawda, tutaj czas skupiania jest 2,3. Na papierze fajnie to wygląda, 2,3. W rzeczywistości ja bym powiedział, że właśnie 2,5, celność 0,34. Opuszczanie działa, standardowo radzieckie czołgi tego typu, takiej sylwetki, posiadają mniej więcej minus 5, minus 6 stopni. Tutaj mamy minus 7 stopni, tak więc no jest pewien komfort, ale w porównaniu na przykład do Amerykańca, którego wymieniłem, jest no zdecydowanie gorzej. Teraz prędkość maksymalna i to jest w tym pojeździe również świetna sprawa, 56 km na godzinę, tak więc mamy chyba najszybszą prędkość w porównaniu do tych trzech pojazdów, które, no w sumie do dwóch pojazdów, które wymieniłem, czyli do Amerykańca i do Szweda. Tutaj mamy 56 km na godzinę, ilość koni na tonę mamy 16,5 konia na tonę, tak więc współczynnik jest naprawdę niezły. Jedyny mankament, do którego niestety musimy się jakoś przyzwyczaić, jest przeładunek. Przeładunek ja akurat osiągnąłem na maksa. Tutaj mam wszystkie, można powiedzieć, bariery, te, które powinny być, żeby osiągnąć jak najlepszy przeładunek. Mamy 10,5 sekundy. Czy to dużo?
Przy takich uszkodzeniach na 8 poziomie ja bym powiedział, że raczej niedużo, ale słuchajcie, oczywiście są takie sytuacje, <laughs> gdzie no niestety przy takim atomiku, Centurionie poradzilibyśmy sobie może lepiej, no bo tam przeładunek jest o wiele, wiele krótszy, ale mamy mniejsze uszkodzenia. Sylwetka atomika jest dość spora, chociaż naprawdę uważam go chyba za czwartą premkę, którą bym zdecydowanie polecał w porównaniu właśnie do tych trzech, które wymieniłem. Atomik również naprawdę świetna maszynka. W porównaniu do Szweda i do Amerykańca, Chińczyk na pewno o wiele lepiej sobie poradzi właśnie w takiej walce w zwarciu. Jednak ten pancerz, słuchajcie, stanowi spory problem dla czołgów na 8 poziomie. No fakt, już jest po bitwie i zaraz na plecach mi pewnie wyjedzie stado czerwonych, no ale nic, swoje zrobiliśmy w bitwie. To akurat na tym nam najbardziej zależało, wbijając trzecią odznakę. Dobra, tego pana objedziemy. Fajnie właśnie się <laughs> objeżdża przeciwników, przeważnie właśnie tak czołgami radzieckimi jak gramy, to no, ta mobilność, aha właśnie, już mi tu wyjechali. Ta mobilność tych czołgów jest naprawdę rewelacyjna w takim krótkim dystansie, jak walczymy z jednym, z dwoma przeciwnikami. Co oprócz przeładunku jeszcze jest jego takim mankamentem. Na pewno bardzo często pada nam załogant, a szczególnie to jest kierowca, dlatego że siedzi on sobie z przodu i bardzo często pada nam kierowiec. Kolejna rzecz, podpałki. Ten pojazd również łapie dość często podpałki, dlatego musimy przeważnie mieć jakiegoś perka do czystości, porządku i tak dalej, i tak dalej. Bardzo często jest go właśnie łatwo podpalić, ale to chyba wszystkie chińskie te czołgi tak mają. Tak więc na to najbardziej bym zwracał uwagę. Co do zarabiania, pojazd naprawdę potrafi nieźle zarabiać, a o to chyba chodzi w czołgach premium, żeby ta gra była przyjemna, żebyśmy mogli wsiadać do tej premki i grać sobie, a nie tak, że na przykład odpalimy 10-20 bitew i później po prostu już mamy dość czołgu, nawet gdzie on fajnie zarabia, ale mimo wszystko ta przyjemność z gry jest zupełnie nijaka, a w tym przypadku moim zdaniem czołg naprawdę nieźle się spisuje. I teraz cena, oczywiście to jest cena promocyjna, tylko i wyłącznie przez chyba tydzień, o ile dobrze pamiętam, tak więc za połowę ceny możemy nabyć ten pojazd. Czy warto? Owszem, zresztą sami zdecydujecie na koniec tego materiału. A teraz wracamy już do bitew. Losowanie, no niestety nie po naszej myśli, ale przeważnie tak jest, słuchajcie, wbijając trzy <laughs> odznaki biegłości, chyba każdy, kto to robił, to spotkał się właśnie z takim czymś, że RNG próbuje nas non-stop jakoś już tak pod sam koniec rzucać kłody pod nogi. No i losowanie piękne, ale nic. Tutaj proponuję, przyjrzyjcie się na grę naszego Lighta, jak gościu będzie grał.
Pierwsza rzecz, jaka od razu ja bym zrobił grając lightem, nie pojechałbym w stronę miasta, tylko pojechałbym właśnie tutaj, na otwarte pole. Gostek jedzie do miasta. Nie wiem, komu on tam będzie świecił, no ale nic, jedzie do miasta, chociaż większość drużyny jedzie w drugą stronę i to jest właśnie problem z lajciarzami. Albo nie patrzy na to, co się dzieje na minimapie, albo gra na kompasie, tak więc też nie patrzy, co się dzieje na minimapie, no bo jej nie ma włączonej. Zobaczcie, komu on świeci. Chyba tylko artylerii, gdzie praktycznie większość, no wszystkie praktycznie czołgi pojechały w drugą stronę, a Gostek stoi sobie i nic z tego nie robi. Cóż, nam najbardziej zależy, oczywiście wbijając trzy odznaki biegłości, abyśmy zebrali jak najwięcej uszkodzeń i jak najwięcej asyst, tak więc nic innego mi nie pozostaje jak jechać i spotować, no bo tutaj wszyscy się uwalili na tych góreczkach, jest jedna artyleria, dobra, jeden wyświecony, drugi wyświecony. No i teraz musimy łapać asysty. Może jeszcze nam się coś uda strzelić. Zobaczcie, ten czas skupiania niby jest 2,3, ale tak jak mówiłem, ja bym powiedział bardziej tak 2,5. Dobra, tu mamy osłonę. Arta nas nie sięgnie. No musimy uważać, jesteśmy na końcu łańcucha pokarmowego, można powiedzieć jedną z dwóch ósemek w tym losowaniu, tak więc musimy bardzo uważać, ale powiem wam, że takie bitwy z takimi losowaniami są czasami lepsze niż grając na topce, dlatego że po pierwsze musimy się bardzo pilnować, to jest raz, a druga sprawa, no nie musimy jechać na wariata i wychylać się, raczej grać zachowawczo i robić swoje. Dobra, mamy lighta. Teraz najważniejszy czołg do zniszczenia to jest oczywiście light. Jest on jako jedyny w bitwie po przeciwnej stronie i zawsze starajcie się niszczyć oczy drużyny. A nasz light, aha, tam sobie stoi. No dobra, niech sobie stoi. No, my mamy na razie tutaj strzelnicę, tak więc nie zmieniałem pozycji. Zobaczymy, co się dalej będzie działo. Tam gdzieś była niszczarka, chyba Wutek. Aj, ruszył się nam gościu. No i takie niecelne strzały, słuchajcie, to jest no prawie 11 sekund przeładunku. Z tym musimy się liczyć. Obiekt 260. Tu możemy się schować, chociaż, słuchajcie, ta mapa została zmieniona i kiedyś bez problemu mogliśmy sobie tutaj przejeżdżać, a teraz przejechać przez tą wodę i przez te, można powiedzieć, górki, pagórki jest czasami ciężko, można się złapać, a szczególnie właśnie w tych miejscach, gdzie no niestety nie mamy dobrego przejazdu. Kiedyś tego nie było.
3 do 2. Spoglądam tak na nasze miasto, no i wyjeżdżają z miasta. Jest tam jeden czołg, tutaj na środku stoi, no nasz light oczywiście stoi. Nic innego mi nie pozostaje, jak wrócić się na bazę i zobaczymy. Chodź, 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 chodź tutaj. Jak ja bym cię chciał skończyć. No niestety. Nie ma sensu atakować bazy, tylko musimy pojechać bronić naszej. Dobra, tu mamy Lewandowskiego, to nie jedziemy na niego. Tutaj tego lightem skończył. No sporo szczęścia tutaj miałem, muszę <laughs> przyznać. Jak na razie niezbyt wiele zdobyliśmy. Tylko 1500 prawie uszkodzeń i niecałe 900 asyst. Dobra, uciekamy stąd. Pojedziemy bronić bazy, może tam nam się uda. <laughs> Lewandowski nas celował. Może przy bazie nam się uda coś więcej zdobyć jeszcze. Tu mam niszczarki do pomocy, wracają również. Bardzo dobrze. Arta jeszcze czuwa. Dobra, jakieś asysty wpadają. Tak więc o to nam chodzi przy wbijaniu odznak. No, tu mam pełnego maszynistę. Dobra, tego lighta najpierw skończymy. Ktoś napisał mi w komentarzu, że na razie jeszcze nie ma w garażu tego, w sklepie tego kurczaka, gdzie dostajemy jeden dzień konta premium. Napisałem do Wargamingu, coś tam mają skopane i próbują to naprawić, tak więc spokojnie. Zresztą u nich jeszcze jest chyba noc. Jeżeli u nas będzie chyba godzina, no w Polsce będzie godzina 19, to dopiero w Stanach jest godzina, tylko że to chyba w Chicago. Nie, no oni są w Chicago, ale chyba w San Francisco jest wtedy godzina 10 rano, a więc mają czas. Ale na pewno, jeżeli napisali na stronie, zrobiłem newsa dla was, to spokojnie kurczaka dostaniecie. Nie wiem, on jest na przeładunku i jakbym wyjechał, mógłbym, kurczę, nie przeżyć tego. Lepiej spokojnie. Jest 9 do 7, tak więc jeszcze coś jeszcze moglibyśmy zrobić. Dobra. To jest właśnie to, grając ósemką z takim losowaniem, nawet te dziesiątki nie zwracają zbytnio na nas uwagi, a jednak my, słuchajcie, swoje musimy robić. I tutaj naprawdę działo potrafi nieźle zadawać uszkodzenia, nawet dziesiątką, jak dostanie tak za 400. A co robi nasz light? Zobaczcie, zresztą jeżeli ktoś jeszcze raz będzie oglądał ten materiał, przyjrzyjcie się, jak ten gościu grał, no masakra.
Całą bitwę praktycznie, no nie wiem komu on świecił, no ale już teraz nam nie jest potrzebny. Na pewno tak, przy bazie został Lewandowski. Jest chyba jeszcze Wutek, tak jest, jest Wutek i mamy T54. Magazynek amerykański, tak więc jedziemy. Spróbujemy ich wyświecić i złapać jakieś asysty. 2,5 tysiąca na naszym koncie, prawie 2000 asyst, tak więc no jest dobrze, ale może być zawsze jeszcze lepiej. Dobra, jest piękny, calutki. Tu mamy osłonę od tych krzaczków, ale nic, podjedziemy trochę dalej, postaram się tego Lewandowskiego wyświecić. Tu niszczarki powinny zadać swoje, a ja złapię sobie asysty. Ten light, zobaczcie co on robi, stoi przy arcie. <laughs> Dobra, jedziemy, nie będziemy na niego czekać. Myślałem, że gościu wyjedzie z tamtej strony. Ja tu muszę uważać na WTK. No i na artę. No i na artę. 11 do 8, także tutaj raczej nic się złego nam nie wydarzy, mam nadzieję. Chociaż ten Lewandowski, on był pełny. Dobra, jest Lewandowski. No, już nie jest pełny. O tak, pięknie. Dobra, ładnie. Arciarz karze. No proszę. No i właśnie to jest to. Magazyn, tak jak wam powiedziałem, magazyn, a czy może nie wspominałem, ale magazyn również, na to musimy zwracać uwagę. Magazyn w tym czołgu również może padać dość często. Ja akurat mam w miarę dobrą załogę. Dobra, objedziemy sobie od tej strony. Prawie 3700 uszkodzeń, 2200 asyst, tak więc swoje zrobiłem. Tym bardziej przy takim losowaniu, słuchajcie, to jest naprawdę wyczyn przetrwać, a co mówić jeszcze zrobić w miarę dobrą bitwę. Ale ja mu oddam temu WTK-owi, ja mu oddam dziadowi, chodź tu. O, raczej go nie skończę, ale mu zbyt wiele nie zostanie. <laughs> To na pewno cieszy, słuchajcie, takie uszkodzenia i przy takim pojeździe to cieszy.
A zapomniałem o obiekcie 430U. Właśnie. Ale ja bym raczej ten pojazd porównał właśnie do, jeśli chodzi o mobilność, do właśnie obiekta 140, T62A. Bardziej do obiekta 140. Dobra, mamy po bitwie. To my tutaj nastrzelaliśmy 4,5 tysiąca, 2300 asyst jest MK. Tak więc przybliżyło nas to do kolejnej odznaki i pojedziemy jeszcze jedną bitwę. Również bitwa warta pokazania, dlatego że zobaczycie, jak czasami po prostu drużyna nam się rozjeżdża, a już przy samym końcu wbijania trzeciej odznaki doskonale wiemy, że zależy nam na tym, aby zrobić jak najlepszy wynik, a nie zawsze tak jest, nie jest to właśnie takie proste. Ostatnia bitwa już przed samym końcem, akurat tam niewiele mi brakowało, bitwa na mapie Piaszczysta Rzeka w nocy. Tak więc zaraz zobaczymy jeszcze, jakie jest losowanko. Bardzo fajna mapa, jedna z moich ulubionych, dwie artylerie, tak więc musimy się pilnować. No i losowanie nie jest złe, jest trochę dziewiątek i mamy połowę ósemek. Gdzie ja pojadę? Pojadę tu, w to miejsce mniej więcej. I zaraz zobaczycie, jak moja drużyna się rozjedzie. Mi zależy na tym, słuchajcie, już naprawdę niewiele mi brakowało, żeby zrobić oczywiście jak najwięcej. Dobra, jedziemy. No tak, chyba to takie białe noce. Jak to niby jest noc. Ale to jeszcze było nagrywane chyba na starej konsoli. No i teraz zobaczcie, jak moja drużyna się rozjeżdża. Owszem, część pojazdów powinno pojechać w tamtą stronę. Tylko że kurczę, słuchajcie, nie wszystkie. Zostawiając tą flankę. No nie wiem, może ja się nie znam. No nie chciałbym od niego dostać. Dobra. No i słuchajcie, tak to jest właśnie. Wbijamy trzy oznaki biegłości, jesteśmy już przy samym końcu i dzieje się to, co się dzieje. Ajajajajaj. Tu mi light szaleje. Ja muszę akurat uważać teraz na artylerię. No ale co robią moje artylerie? Tego gościa mogłyby tłuc. I powiem wam, że jest lipa, no bo mam uszkodzonego kierowcę. Kurde, ten rum mnie denerwuje. Dobrze, że jak na razie jeszcze nie mam nikogo w kanionie.
Aha, już coś mam na plecach. Jakiegoś ciężara. A nic, jeszcze tutaj może z tym lightem co nieco. No come on, come on. Dobra, co to jedzie? Aha. <laughs> Jedzie fałeczka, pięknie. Zobaczcie, jestem sam praktycznie po tej stronie mapy. Co ja mogę powiedzieć? Co ja mogę powiedzieć? Dobra, chociaż przynajmniej mam porządne uszkodzenia. Okej. Wszyscy pojechali na tamtą stronę. To będzie zgubne. Nie wiem, czy akurat to wygramy. Niestety nie weszło. 1 do 3. Dobra. Nie wiem, czy... Aha, już dobra, light zaczyna dobierać się do naszych artylerii. No to jest niezbyt dobra wiadomość. Ja mam problem tego typu, że mam uszkodzonego kierowcę i mój kierowiec nie będzie mi pozwalał na to, abym mógł sobie świecić porządnie. Dobra, dobra, chodź, chodź, chodź. O tak, dobra, chociaż tej arcie pomogłem, bo druga uciekła. No teraz jeszcze jak ona by mi pomogła, to było dobrze. Tu był STG. Gdzie on jest? Nie wiem. Dobra, na pewno tu mamy fałkę. No, nie ma nikogo. Chyba drużyna przeciwna też pojechała. Wszyscy pojechali na tamtą stronę. Dobra, jest fałka. Chodź kolego, chodź. Jak on tam stoi, za czym on tam stoi? Jakiś róg chyba domu, tak. A czasami te budynki są denerwujące. Dobra, wybieramy co możemy, jak na razie. Ajaj, schował mi się niedobrze, niedobrze. Dobra, słuchajcie, ja tutaj chyba nie będę kwitł. Okej. Mam kolejnego meda przy bazie. Dobra, pojedziemy, zobaczymy, co to za med. A to może być ten STG. Ach, kurczę, dostałem. Niedobrze. Chyba ten STG wbił nam się na bazę. No nic, pojedziemy na niego.
Kiepska bitwa, słuchajcie. Kiepska bitwa, dobra. Jak na razie kiepska. Aha, gościu w ogóle nie zwraca uwagi na mnie, spoko. Też tak może być. <laughs> Przynajmniej padną darmowe uszkodzenia. Uch, żeś dał, a to arta. Spoko. Dobra, nie wyjeżdżaj tą artą, jak już strzeliłeś. Tylko uciekaj, chowaj się. Dobra. Ups, leci, leci, leci. No niestety, kiepsko nam poszło, jeśli chodzi o rozjechanie się drużyny, ale jeszcze zależy nam na tym, abyśmy zrobili co możemy, tak aby po prostu dokończyć te trzy odznaki biegłości i zakończyć tą farsę. No nie mamy już kompletnie szans. Jeszcze ten gra na wieżę, ja tu mu zbytnio niewiele zrobię. Temu. Aha. RNG nie jest widać po mojej stronie, zdecydowanie. Dobra, już tak słuchajcie, już na sam koniec, no bo to już końcówka bitwy. Czy ogólnie pojazd jest godny polecenia? Myślę, że po tych trzech bitwach powinniście wyciągnąć sami wnioski. Moim zdaniem naprawdę bardzo fajna premka. Owszem, każdym czołgiem mamy jakieś słabe strzały, owszem, coś tam zawsze się dzieje, <laughs> ale jeśli chodzi o ósmy tier, naprawdę Type 59 wersja druga jest w czołówce czołgów do zarabiania. Czasami powiem wam, że warto takie bitwy również pokazywać, dlatego że żebyśmy po prostu widzieli, jak w takich kiepskich czasami, no można powiedzieć, warunkach musimy się zachować. I no niestety <laughs> nie zawsze jest dane, abyśmy mogli wygrywać. I po kwadraciku. Dobra, swoje ugrałem. Myślę, że już tutaj bez problemu nam powinno wystarczyć. Dokończyliśmy dzieła. Nie była jakaś mocno rewelacyjna bitwa. Powiem wam, że na tym czołgu zdecydowanie o wiele, wiele lepsze wyniki możemy osiągać. Czołg jak najbardziej polecam. Jest on chyba do końca tygodnia, o ile dobrze pamiętam. Tak więc jeżeli ktoś szuka dobrej premki, jest to naprawdę dobra premka. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że nie posnęliście i do usłyszenia. Hej!